Dzień dobry. Nazywam się Oskar Luty, jestem rzecznikiem akademickim na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Mam wielką przyjemność być tutaj z panią profesor Justyną Ożegalską-Trybalską z Katedry Prawa Własności Intelektualnej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Pani profesor, chciałbym porozmawiać z panią na temat autoplagiatu. Jest to dość słabo rozpoznane zagadnienie w praktyce akademickiej. Mam wrażenie, że wiele osób do końca nie wie, co to znaczy. Jednocześnie jest to kwestia bardzo ważna, ważna z perspektywy oczywiście prawnej, ale ważna też z perspektywy integralności uczelnianej, integralności tego, co robi uczelnia, tego, co robi pracownik naukowy i w jaki sposób buduje swój dorobek naukowy. Proszę powiedzieć, pani profesor, jak w ogóle rozumieć to słowo autoplagiat?
To jest rzeczywiście bardzo takie wielowarstwowe zjawisko, które można różnie oceniać i te oceny mogą być bardzo różne. Autoplagiat kojarzy nam się z czymś negatywnym i ma raczej w kontekście działalności naukowej takie bardzo negatywne konotacje. Tymczasem okazuje się, że z punktu widzenia prawa autorskiego i oceny prawnoautorskiej, czyli tej, która zwykle jest taką oceną bardzo surową, jeżeli chodzi o różne inne aktywności, nie ma czegoś takiego jak autoplagiat.
Ostro. Mhm.
Autoplagiat to jest zjawisko odnoszone do wielokrotnego publikowania pod swoim nazwiskiem tych samych tekstów. Jako coś, co jest przeciwieństwem, można powiedzieć, plagiatu, tylko popełnianym przez autora. Jak popatrzymy na to, czym jest plagiat i powiemy sobie, że plagiat to jest wprowadzający w błąd oznaczenie autorstwa i naruszenie prawa autorskiego osobistego, no to możemy szybko się zorientować, że nie bardzo możemy o czymś podobnym mówić w przypadku, kiedy to autor publikuje drugi raz pod swoim nazwiskiem publikację, ponieważ żadnego tutaj takiego zjawiska wprowadzenia w błąd nie ma. Wszystko się zgadza, wydawałoby się, i tak rzeczywiście jest z punktu widzenia prawa autorskiego. Natomiast kontrowersje związane z autoplagiatem oczywiście są i one są no, z punktu widzenia multiplikowania swojego dorobku naukowego, to jest jedna płaszczyzna. Z punktu widzenia wprowadzenia czytelników w błąd co do oryginalności publikacji, która okazuje się wcale nie jest oryginalna, to oczywiście ma znaczenie w takich dziedzinach, gdzie ta aktualność danych ma ogromne znaczenie, medycyna czy jakieś nauki przyrodnicze. Więc to jest następna płaszczyzna. I rzeczywiście z punktu widzenia zasad etyki, rzetelności w nauce taka sytuacja może mieć negatywną ocenę, aczkolwiek z pewnymi zastrzeżeniami. Dlatego, że te oceny powinny być dość uważne, jeżeli chodzi o zarzucanie komuś, że popełnia antyplagiat. Są takie dziedziny, czy są takie specjalizacje bardzo wąskie i trudno wymagać od naukowca, żeby nie pisał trochę ciągle o tym samym. I tutaj nie widzę nic złego w tym, że piszemy o tych samych problemach w różnych publikacjach czy w różnych wersjach językowych. Problem polega na tym, kiedy zatajamy to, że dana tematyka, nawet nie tyle tematyka, co treść podobnie ujęta, była już przedmiotem publikacji gdzieś indziej. I tutaj punkt ciężkości jest. Takie też są wskazówki i wymogi wydawców, którzy mimo tego, że wymagają oryginalnych tekstów, bardzo często zostawiają tą furtkę, mówiąc: za moją zgodą możesz opublikować tekst, który gdzieś był publikowany wcześniej, pod warunkiem, że wyraźnie jest tam zaznaczone, czy w tym drugim tekście jest zaznaczone to, że taka publikacja już miała miejsce. I ostatnia może rzecz, którą uzupełnię, będąc przy wydawcach. Z punktu widzenia prawa autorskiego i praw autorskich osobistych powiedziałam, że nie ma problemu, nie ma wprowadzenia w błąd. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że bardzo często publikując pierwszy tekst przenosimy prawa autorskie na wydawcę, udzielamy licencji wydawcy, co znaczy, że zwielokrotnienie tego samego tekstu i fragmentów jest już uprawnieniem wydawcy. Czyli robiąc taki recycling swoich publikacji, nawet ze świadomością, że nie robimy nic złego, bo przecież podpisujemy swój tekst, no, możemy naruszać prawa autorskie, majątkowe wydawców i to jest bardzo często problem z punktu widzenia właśnie takiej aktywności.
Możemy naruszyć prawa majątkowe. Mhm. A proszę powiedzieć, z perspektywy tego tematu, ja rozumiem, że też możliwa jest sytuacja, kiedy autoplagiat się sprzęgnie z plagiatem, kiedy przedmiotem przepisywania jest utwór, który wcześniej był przedmiotem współautorstwa. Czyli mieliśmy na przykład dwie osoby, które napisały na dany temat, a jedna z nich ciągnie tę gumę, za przeproszeniem, tę myśl w następnej publikacji, ale nie wskazując poprzedniego współautora, jednak czerpiąc obficie z tekstu poprzedniego. Czy dobrze na to patrzę?
Jak najbardziej tak, to jest ciekawa sytuacja, jak najbardziej możliwa, ale którą trzeba oceniać według tych kryteriów, o których mówiliśmy, z punktu widzenia ponownej publikacji swoich treści, z punktu widzenia tutaj sytuacji, w której mamy jasność co do tego, że prawa autorskie majątkowe są dalej moje, mogę to robić, natomiast tak jak pan mecenas powiedział, mogę jednocześnie popełniać plagiat, korzystając z cudzej twórczości, więc jak najbardziej trzeba być no, na tą kwestię też wyczulonym, żeby no, próbować takich sytuacji unikać.
Mhm. Jasne. Jasne. Bardzo serdecznie dziękuję pani profesor.
Dziękuję.